Marian kontra Miażdżyskała.
Nigdy nie weźmiesz mnie żywcem, szeryfku.
Ależ nie twierdziłem, że chcecie wziąć żywcem, parszywy śmieciojadzie.
I co, nie masz dokąd uciec, kowboju?
Zastrzel go! Strzel mu w sam czerep!
Że też zawsze przerwą w najlepszym momencie.
Czołem ludziska! Opapi zaprasza was do cyrku, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. W tym roku mamy więcej dziwadeł niż w poprzednich latach.
Ekstra dziwadła!
To obrzydliwe.
Nie skacz po ojcu aż tak mocno, Maniek.
Pierwszy raz wystąpi niewiarygodny zapaśnik Miażdżyskała Kalhun. Przeżyj jedną rundę w objęciach zamaskowanego wieśniaka, a odejdziesz z furą pieniędzy Opapiego!
pięćset dolców! pięćset dolców!
Maniek, do łóżka! Ty też, Lucjanku.
Hmm? Z jakiej racji? Ja nic nie zrobiłem.
Ale już!
Mhm, mm, mm, mm.
Tłum wprost oszalał na widok dzikiego Mariana! Wow, wow, wow! Mistrza świata w zapasach!
Maniek, złaź ze mnie!
Skręcę temu głupiemu Kalhunowi kark i zainkasuję pięćset dolców!
Chłopcy, śniadanko gotowe!
A, jesteś za słaby! Muszę poćwiczyć z prawdziwym mężczyzną!
Idź do Miażdżyskały Kalhuna! Zjecie na śniadanie! O, w imię Matki Natury! Co ty wyprawiasz, Tonciu?
Nic wielkiego. Hej, co z tobą?
To co zwykle. Maniek. Zwariował na punkcie zapasów. Chce wygrać nagrodę pieniężną Opapiego.
Au, co?
Tonciu! Co się stało? Co ty robisz w spłuczce?
Chowam się, nie widzisz? Nie wyjdę, dopóki Opapi nie wyjedzie z miasta. W zeszłym roku chciał mnie porwać do swojego cyrku dziwadeł. Wybacz, Maniek, pochlebiasz mnie, ale nie mogę z tobą walczyć. Sędzia zakazał mi jakichkolwiek bójek, nawet dla zabawy.
Eee, eee, muszę nauczyć się zabójczych chwytów, Joe. Eee, jeśli mam pobić miażdżyskałę Calhouna.
Co? Miażdży skałę? Dobra, nie mogę z tobą walczyć, ale nauczę cię ekstra chwytu.
Ej, bombka!
Nazwałem go Ślepa Furia. Wygląda mniej więcej tak. Co? Moja mamusia grubaską? Hono tu, wredny obdartusie!
Ale jazda super!
Wybacz, tatku, wyciąłem zdjęcia z folderu reklamowego cyrku. Postanowiłem pokazać wszystkim, czym naprawdę jest karnawał Opapiego.
Tato, brudny Joe pokazał mi swój zabójczy chwyt, ale muszę na kimś poćwiczyć.
Jeśli mogę ci w czymś pomóc, synu, tylko powiedz.
Mówisz, że mamusia jest grubaską?
Co? O, postaraj się zasnąć, mysiu pysiu. Miałeś ciężki dzień. Maniek na miejsce! I to już!
Obejrzyjcie najpotworniejsze dziwadła świata!
Miażdżyskałka łatwo się po mnie nie pozbiera!
Tak, trzymaj, chłopie, jak każdy Cramp masz w sobie instynkt zabójcy.
Jeszcze cukru!
No jasne.
Czemu mnie ze sobą zabrałeś?
A nie chcesz zobaczyć, jak zawodowy zapaśnik miażdży na proch Mańka?
Jasne, że chcę. A co jak się o papi dowie?
Przecież cię nie znajdzie, Tonieczku.
Przykro mi, synu, wnoszenie kapeluszy zabronione.
E? Hehe, dzięki.
Nic nie widzę! Nic nie widzę!
Tu z kolei człowiek małpa. Ach, pokażę, do jakich okrucieństw tu dochodzi.
Możemy już wracać do domu? Yy, proszę.
Tonciu, kto jak kto, ale ty powinieneś mnie zrozumieć.
A niby czemu? Bo jestem dziwadłem, co?
Patrzcie, tu gada!
Hej!
Następnym przeciwnikiem będzie Dziki Marian!
To ja!
Ale bardzo proszę nie wrzucać na ring dzieci.
Jakich dzieci? Jestem dziki Marian i zaraz komuś dokopię!
Tylko na tyle cię stać? Czy nazwałeś moją mamusię grubaską? Wow!
E, chyba znaleźliśmy przyczepę Miażdżyskały, Lucjanku.
Jakoś mi się nie wydaje. To mieszkanie kobiety.
W takim razie co powiesz na to, he?
O! Hej! To dziki Marian!
A? Spadaj!
No jak? Udało ci się zmiażdżyć tego tam miażdżyskałę?
Ma facet szczęście, ale to jeszcze nie koniec!
Czekaj, Maniek! Najpierw chciałbym ci coś pokazać. Przedstawiam ci Kazię Calhoun. Miażdżyskała jest niewinną dziewczynką, która władowała ci na oczach całego miasta. <laughs>
Dziewczyna? Wiedziałem! A teraz spadać, bo zawołam strażnika! Aaaa. Pobiła mnie dziewczyna? Pobiła mnie dziewczyna.
O! O, Lucjanku, to chyba tu budują klatki dla dziwadeł.
Przestań, Tonciu. Czego się spodziewasz? Klatki ze swoim imieniem? <gasps> Zadziwiający chłopiec krewetka już wkrótce. Ależ, Tonciu, to nie jest klatka dla... E, Tonciu!
Hej! A co ty tu robisz? Ochrona!
Nie, czekaj! Chcesz jeszcze powalczyć? Wow! O, rany, ładnie pachniesz! Tak silnie! O, kiedy mnie się to podoba!
Ta klatka tak po prostu tam stała, a na niej moje imię.
Opanuj się, Tonciu. Była dla jakiegoś dzieciaka w kostiumie krewetki. Nie dla ciebie.
Maniek, przyszli do ciebie jacyś koledzy.
Kazia! A, siema! Chcesz jeszcze, co? Ouch!
Witaj, chłopcze. Ja i tu obecna pani Opapi przyszliśmy porozmawiać.
Pani o papi? A pan to się musi z nią nasiłować, co nie?
O, stary!
A to nasz mały Robercik. Czeka go wspaniała przyszłość w roli krewetki, jeśli tylko pozbędzie się alergii na ryby. A co do tego zdarzenia w przyczepie, nie wyglądasz mi na siłacza, ale uznaliśmy, że poprawi ci humor dyplom, który zaświadczy, że walczyłeś u Opapiego.
Jak to dyplom? Spaduwa! Co z moją nagrodą pieniężną?
Ależ proszę, stary, i po sprawie.
pięćset dolców! Jau, wow, wow!
Nagroda mówi o pięciu dolcach, synu. Przyjrzyj się, to nie zera, tylko kropki. Ale za tego kurdupla z bagien zapłacę każdą forsę.
Eee, Antoś!
O! Maniek! Nie waż się nawet...
Antoś!
Maniek!